Cześć, dzisiaj, dzisiaj opowiem Wam o kolejnej grze paragrafowej, która niedawno pojawiła się na stronie Masz Wybór, czyli na stronie wydawnictwa Wielokrotnego Wyboru, a tą grą będą Sąsiedzi Lonesbury.
Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej grze paragrafowej.
Autorem tej gry jest niestety już nieżyjący pan Jarosław Klofta. Pierwotnie ta gra była wydana w roku dwa tysiące siódmym, a dzisiaj dzięki uprzejmości rodziny pana Jarosława i oczywiście wydawnictwa Wielokrotnego Wyboru możemy się z nią na nowo zapoznać. Jeśli chodzi o tą paragrafówkę, to ona jest określana jako horror i tutaj się zgodzę, jednak dla mnie ta gra nie jest typowym horrorem, bo tutaj nie ma takich nagłych, strasznych wydarzeń, tylko nieustannie czuje się napięcie i taki niepokój w czasie grania w tą grę i to mi się bardzo podobało, ale to nie było tak, że wiecie, że ten strach nagle się pojawiał, bo coś się działo, nie. On był od początku do samego końca trwania tej książki i to jest ogromna zaleta tej paragrafówki, to mi się bardzo podobało. Dla mnie typowym horrorem jest film na przykład Piła, natomiast ja tą grę nie porównałabym właśnie z tym filmem, a z filmem Get Out, czyli Uciekaj. Jeśli go oglądaliście, to pewnie pamiętacie, jakie napięcie wywoływał i dokładnie to samo jest przy tej grze. Tę paragrafówkę powinni zdecydowanie ograć fani Lovecrafta, dlatego że ona opiera się na motywach z jego opowiadań. Po skończeniu tej paragrafówki muszę powiedzieć, że jestem zaintrygowana tym światem. Mam jedną książkę tego autora, ale nigdy nie zdecydowałam się jej przeczytać, bo jak mówię, ja nie lubię horrorów. W grze wcielamy się w Fryderyka Stevensona, mam nadzieję, że dobrze czytam to imię i nazwisko, który to jedzie pociągiem, aby odwiedzić przyjaciela w Arkham. Niestety w trakcie podróży pociągiem dochodzi do awarii i postoju tego pociągu i bohater wraz z innymi pasażerami musi czekać na przybycie ekipy naprawiającej. W trakcie tego postoju nasz bohater spotyka małżeństwo, które podróżuje z walizką. Trochę dziwnie się ta para zachowuje, niby kobieta jest przyjazna, coś tam sobie można z nią porozmawiać, ale mężczyzna, który trzyma dziwną walizkę, zachowuje się w bardzo nietypowy sposób. Na domiar złego nagle dzieciaki, które bawią się przy pociągu, dostrzegają jakiś dziwny cień przy lesie. Zresztą nie tylko dzieciaki, bo niektórzy pasażerowie również widzą jakiś dziwny kształt przy lesie, który pojawia się nagle i oczywiście natychmiast znika. Niektórzy oczywiście uważają, że to jakieś przewidzenie. Do końca nie wiemy, czy to było przewidzenie, czy to przewidzenie nie było. Jednak to wydawać by się mogło trywialne zdarzenie zmienia całkowicie zachowanie jednego z pasażerów, który tak się składa, jedzie w tym samym przedziale wraz z żoną i naszym bohaterem. Mężczyzna ten zaczyna się dziwnie zachowywać, zaczyna coś tam szeptać do siebie, jest przerażony. Bohater, którym kierujemy, próbuje jakoś zagadać do tego mężczyzny, ale to niestety nie do końca się udaje, bo mężczyzna jest tak przerażony, że nie jest w stanie rozmawiać. W końcu technicy się pojawiają, naprawiają, co tam się popsuło i pociąg rusza w dalszą drogę. Początkowo wszystko jest w porządku, nic się tutaj nie dzieje, aż do momentu, gdy pociąg wjeżdża w ciemny tunel. W tunelu jednak wszystko się zmienia, dlatego że nagle nasz bohater słyszy, jak coś zeskakuje na pociąg I wspina się po tym pociągu, a następnie rozwala dach pociągu i prawdopodobnie chwyta żonę mężczyzny, który jedzie razem z naszym bohaterem w przedziale i który to ma ze sobą tą dziwną walizkę. Nie jesteśmy dokładnie pewni, co się dzieje z tą żoną, bo w tunelu jest ciemno i nasz bohater nie widzi niczego. Może się natomiast jedynie domyślić, że to coś porwało żonę tego mężczyzny i prawdopodobnie coś złego jej zrobiło. Mężczyzna z walizką daje walizkę naszemu bohaterowi i błaga go, aby on przekazał tą walizkę doktorowi, który mieszka w Arkham i który to ma pomóc w pozbyciu się tajemniczej istoty. Jak tylko mężczyzna przekazuje tą walizkę naszemu bohaterowi, sam również zostaje porwany przez tą tajemniczą istotę i nagle zapada cisza w przedziale. Fredrik jest oczywiście przerażony, został sam w przedziale razem z walizką. Po współpasażerach nie ma ani śladu, jedyne co zostało po nich to ta walizka i oczywiście dziura w suficie. Nasz bohater wybiega z przedziału, oczywiście informuje innych pasażerów o tym, co się stało, ale nikt mu niestety nie wierzy, a dodatkowo uznają go za niepoczytalnego, zatrzymują pociąg i wyrzucają go niestety z pociągu. Jedyne co nasz bohater ma przy sobie to walizka, cały dobytek jego jedzie dalej w pociągu, a on zostaje sam na pustkowiu w nieznanym sobie miejscu i musi sobie z zaistniałą sytuacją poradzić, a przede wszystkim musi walizkę przekazać profesorowi z Uniwersytetu w Arkham. Tak rozpoczyna się ta paragrafówka i muszę powiedzieć, że od razu od pierwszych stron wciąga do samego końca. Powiem wam szczerze, że ja tą grę przechodziłam trzy razy. Pierwsze dwa razy zginęłam w zasadzie w bardzo podobnym momencie, wybrałam po prostu złe decyzje, ale gra na tyle mnie wciągnęła, że chciałam grać jeszcze raz i przejść się do końca i udało mi się, miałam pozytywne zakończenie za trzecim razem. W późniejszej części opowieści bohater trafia na tytułowe miasteczko Lonesbury i to tam dzieją się jeszcze dziwniejsze rzeczy, jest jakiś kult dziwny, dziwny potwór, więc klimat cały czas narasta tej grozy, tego niepokoju, od paragrafu do paragrafu jest coraz cięższy i to wszystko sprawia, że z przyjemnością zanurzałam się w ten świat i odkrywałam kolejne paragrafy, stawiając czoła nowym przeszkodom. I pod tym względem ta gra bardzo mi się podobała. Niestety ta gra dla mnie miała dwa malutkie minusiki. Pierwszy minus, taki bardzo malutki, jest taki, że kiedy już zginęłam, to po prostu mamy koniec. W innych paragrafówkach niemal zawsze mamy ten koniec jakoś tak opisany i przede wszystkim ten koniec jest jakoś nazwany. Tutaj tego nie ma. Jest to pewnie spowodowane tym, że jak mówię, gra nie wyszła w tym roku, tylko w dwa tysiące siódmym i być może wtedy zakończenia po prostu nie miały nazwy. To nie wpływa w żaden sposób na fabułę czy na przyjemność z ogrywania tytułu. Po prostu troszkę mnie to zdziwiło i trochę mi było smutno, że tutaj ten koniec nie jest jakoś nazwany, tak jak w innych paragrafówkach, w które do tej pory grałam. Kolejnym drobnym minusem, o którym tutaj wspomnę, jest to, że dwa razy w ciągu gry, tutaj nie chcę wam dokładnie mówić, o jaką sytuację chodzi, więc opiszę ją jak najbardziej ogólnie. Chodzi o to, że w pewnym momencie trafiam na jakąś postać, która mówi mi: idź do miejsca X, tam znajdziesz postać Y, która ci pomoże. No więc wybieram odpowiedni paragraf, idę do miejsca X, znajduję postać Y i nie wspominam o tym zupełnie, ta moja postać nie wspomina o tym, że została tutaj wysłana przez inną postać. Zachowuje się ta postać moja w taki sposób, jakby sama poszła na to miejsce, co być może nie powinno być dla mnie takim zaskoczeniem, bo parę paragrafów wcześniej rzeczywiście mogłam pójść do tego miejsca sama, natomiast się na to nie zdecydowałam, dopiero po namowach innej postaci poszłam w owe miejsce i to mi troszkę przeszkadzało, że bohater w ogóle nie wspomina o tym, że spotkał jakąś postać, która skierowała go na to właśnie miejsce i do tej postaci Y. Tak jak mówię, to mi się zdarzyło chyba raz albo dwa razy w ciągu całej gry, więc to nie jest nagminne w tej grze, natomiast taka sytuacja mi się zdarzyła, wam się może nie zdarzyć, jeśli oczywiście wybierzecie inne paragrafy, inną drogę. I to tyle, jeśli chodzi o minusy. Jak mówię, gra mi się bardzo spodobała, jest bardzo wciągająca, ma bardzo gęsty klimat. Nieustannie czułam dreszcze na plecach i nie wiedziałam, co się zaraz wydarzy w tej książce. Jeśli chodzi o samo zakończenie, to nie do końca jestem z tego zakończenia usatysfakcjonowana, bo było ciekawe, ale z drugiej strony brakowało mi czegoś więcej, brakowało mi bardziej rozbudowanego zakończenia. Nie uważam tego za wadę tej książki, po prostu ja chciałam czegoś więcej, bo ta książka bardzo mi się spodobała i myślałam, że to zakończenie będzie bardzo epickie, a w gruncie rzeczy ono w mojej opinii było ok, ale nie było aż tak epickie, jak sobie je wyobrażałam. Także takie mam spostrzeżenia, niemniej jednak ja Wam tą grę bardzo polecam, uważam, że jest warta zagrania. Jeśli jesteście fanami Lovecrafta, to na pewno Wam się ta gra bardzo spodoba, bo tutaj odniesień do niego jest bardzo dużo. Ja, jak mówię, nie jestem jego fanką, ale i tak grało mi się w tą grę fantastycznie i Wam też oczywiście ją polecam. Nie wspomniałam chyba jeszcze o tym, że ta gra jest za darmo, więc nic za nią nie musicie płacić. Oczywiście wszelkie linki będziecie mieć na dole w opisie pod filmem. Do przejścia tej gry potrzebujecie kartki i ołówka, ewentualnie możecie zapisywać wszelkie informacje na tablecie czy na komputerze. Tutaj zapisujemy pewne liczby, które później nam się przydadzą w rozgrywce. Kolejnym ciekawym smaczkiem tej gry są same grafiki, które ozdabiają grę w środku. Są one bardzo ciekawe i zrobione ze znaków specjalnych z klawiatury. W bardzo fajny i ciekawy sposób pokazują różne miejsca czy wydarzenia z samej gry. Na mnie one zrobiły ogromne wrażenie, zwłaszcza że pamiętam, że w tamtym czasie, kiedy książka pierwotnie została wydana, czyli w dwa tysiące siódmym, ja sama próbowałam robić tego typu obrazki i nigdy mi się nie udało. Także mam ogromny szacunek dla osoby, która je zrobiła, bo musiała włożyć w to bardzo dużo pracy, aby one były czytelne, bo to wcale nie jest takie proste tworzyć obrazki z tych znaczków z klawiatury. A tutaj to się udało i nie raz, nie dwa przestawałam czytać tekst i wpatrywałam się w grafiki wykonane właśnie ze znaków specjalnych z klawiatury, bo byłam szczerze zdumiona, że takie obrazki da się zrobić używając tylko tych symboli. Także to jest kolejny plus właśnie tej paragrafówki. Wielka szkoda, że autora pana Jarosława już z nami nie ma, ale jak napisały osoby z redakcji, on będzie żył wiecznie, jeśli kolejne osoby będą czytać tą książkę i przekazywać ją dalej. Ja w pełni zgadzam się z tymi słowami i dlatego dzisiaj polecam Wam właśnie tą książkę.
Przeczytajcie ją, polećcie ją dalej, aby pamięć o tym autorze żyła wiecznie.